Szybkie trzy pytania do Artura Szpilki. No fatalnie pęknięta szczęka Ziółka. Widziałem, że z nim rozmawiałeś. Co tam się stało? W sensie, co jest z tą szczęką?
No widać było tam, Wasyl trafił tak, to wielki szacun dla Ziółka, sam walczyłem ze złamaną szczęką, wiem co to jest, ja miałem co prawda tutaj zerwaną z żuchwy, on ma pękniętą tu na pół, pierwszy raz coś takiego widziałem jeszcze na żywo, szacun dla niego straszny, pokazał niesamowity hak ducha, kurde, powiem wam, że to jest wszystko na granicy takiego, kurde, trzeba to wszystko wyważyć, ciężki sport, szacun dla tych chłopaków, straszny, mega, mega widowisko kosztem niestety zdrowia.
Taka pęknięta szczęka, z tego co wiem, no to tak naprawdę miesiące jedzenia przez słomkę, tak mogę powiedzieć?
Nie no, na pewno pęknięta szczęka, trzeba sobie powiedzieć tutaj, ma całe to pęknięte, także no masakra, nie chcę nawet myśleć, że od razu do szpitala chłopak pojechał, próbował coś jeszcze powiedzieć, szacun dla niego, bo naprawdę pokazał determinację dla wszystkich tych chłopaków, którzy podejmują, to nie jest to, że dla ten czy ten, każdy z nich świadomie wchodził do ringu, wiedział na co się pisze. Brawa, ale zarówno brawa i współczucia, że to zdrowie niestety, no, no sami widzieliśmy, prawda?
Artur, miało być szybko, więc zapytam, kto dzisiaj wygra, Tyson czy Don Diego?
To jest pytanie do, dla mnie też bardzo takie nieoczywiste. Tu będzie mogło być, są dwa scenariusze, Tyson szybko albo Kubiszyn na punkty. Może być też z drugiej. Ja liczę na Tysona, ponieważ mu kibicuję, kibicuję mu w walce. Ja nie jestem żadnym kibicem piłkarskim, wręcz przeciwnie, mam to w nosie. Mam kumpli z całej Polski kibicowskiej i właśnie jest to takie, wiesz, dziwna nie sytuacja. Ja nie chcę być kojarzony z kibicami, bo dla mnie to już skończony temat, ale wiadomo, z tamtego środowiska jakoś tam się wywodzę, więc znam tych ludzi. Nie patrzę w ogóle na takie rzeczy, skupiam się na tym, na sporcie, akurat na tej walce. Jeden i drugi mają bardzo dużo atutów i sportowo lepszy na papierze Kubiszyn. Ten charakter Tyson, postawię na Tysona.
Obiecałem trzy pytania, ode mnie to wszystko. Wielkie dzięki, oglądamy dalej.
Dzięki, pozdrawiam i najlepszego.
Dzięki.